Wiesz, byłem na spotkaniu programowym z aktywem i prasą i Fogiel wyjaśniał,
Powiedział, że już wie, dlaczego na TikToku młodzież nas nienawidzi.
bo kocha naszego przyszłego koalicjanta, więc i tak wychodzimy na swoje. Ale on głównie przedstawiał plany na po wyborach.
Panie Jacku, panie Jacku, niech pan też posłucha. Teraz, kiedy jest już pewne, że będziemy mieli trzecią kadencję, to warto posłuchać.
Nie jest pewne i nie będziecie mieli, a fragmenty tego to słuchałem w internecie. O, to może pan mi powie, bo ja bardzo ważnego kawałka nie dosłyszałem. Fogiel mówił, że oszczędne państwo nieokiełznanego dobrobytu, wzór praworządności dla całego świata, że już definitywnie zmienimy ustrój w kierunku najdoskonalszej demokracji. I potem przeszedł do konkretów i ja nie zrozumiałem.
Jak zwykle przysnąłeś i nie dosłyszałeś.
Przysnąłem przy ustroju, a przy konkretach już byłem wypoczęty. On powiedział... Czekaj, a może chodziło o... Tak, może chodziło o ukłon w stronę feministek. One nie mówią pani minister, pani premier, tylko ministra, premiera.
Ale co powiedział?
On powiedział premiera na bosaka.
Beatka Szydło bez butów będzie chodziła.
No może tak, żeby pokazać, do jakiej ruiny doprowadziła opozycja.
To mogło chodzić o Morawieckiego. Premiera na bosaka po rozżarzonych węglach będą puszczać, jak prezes postanowi, że to Morawiecki jest winien, że Unia wstrzymała już wszystkie wypłaty.
Dobrze, wyjaśnię państwu. Spytali rzecznika, po wyborach prezes postawi na kogo jako premiera? I on powiedział premiera na Bosaka.
Cudownie!
Premier z Konfederacji, wspaniałe posunięcie.
Na przyszłość mów dykcyjniej. Powiedziałeś przez jedno S, a on jest przez dwa.
Teraz już na pewno wyjdziemy z Unii i wrócimy tam, gdzie nasze miejsce.